Witajcie w szóstym już odcinku serii Hardcore na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku postaram się dotrzeć do miejsca, do którego nikt nigdy wcześniej na hardkorze nie dotarł. To miejsce znajduje się bardzo daleko, więc potrzebuję dobrego sposobu, by tam dotrzeć. Mogę lecieć elytrą, ale jest to niebezpieczne, bo w każdej chwili elytra może mi się popsuć albo się zagapię i spadnę do voida, więc to odpada. Ale na szczęście ostatnio natknąłem się na film Ilmango, w którym przedstawił on maszynę, która tworzy autostradę lodową, ponad 3 bloki na sekundę. I zajmie to dużo dłużej niż lot elytrą, ale będę miał łatwy dostęp do tamtego miejsca, bo wystarczy popłynąć łódką. Więc zabieram materiały. 71 bloków miodu, 56 smooth stone'a, 51 pistonów, 33 slime bloki, 30 bloków redstone'a, 12 glaze terakoty, 5 sticky pistonów, 4 schody, 2 szkła i obsydian. I 4 buty z Frostwalkerem 1. Maszynę zbuduję tutaj niedaleko Torusa. I z tego, co mi się wydaje, cała maszyna jest już zbudowana. Tylko teraz sprawdzić, czy działa. Więc żeby ją uruchomić, muszę zniszczyć ten obsydian, postawić tu blok redstone'a i go zniszczyć. I działa! Udało się ją zbudować. I teraz tylko 30 godzin podróży. I po 30 godzinach jazdy dojechałem do końca. Jak widzicie, wszystkie wyspy są ucięte. Dla osób niewtajemniczonych, czym jest Wielki Void? Od wersji 1.9, odkąd wprowadzono te wyspy Endu, jest błąd, że na kratce 370 tysięcy, no tutaj widzicie tak około 370 tysięcy, wyspy przestają się generować i przez 150 tysięcy kratek jest void. Nie ma nic. Tu zostawiłem tabliczkę, że tam na wyspie zostawiłem kilka tabliczek z napisanymi różnymi ciekawymi rzeczami. Teraz ich nie pokażę, to będzie jako taka kapsuła czasu, jak kiedyś tutaj znów przylecę, no to zobaczę, co ja kiedyś pisałem. I po co jechałem tutaj przez 30 godzin? Po co chciałem to zobaczyć? No, nie za wiele osób wie o istnieniu tego fenomenu, a fajnie byłoby zobaczyć takie dziwne fenomeny na tym świecie. I wygląda super. I wydaje mi się, że jestem pierwszą osobą na hardkorze na świecie, która tutaj dotarła. I może nawet pierwszą na singlu.
Osobom na świecie? Bo na pewno na Peaceful Challenge'u Ilmango w parę osób dotarli tutaj i chyba tyle. Ale to nieistotne, ważne, że tu dotarłem. Gdybym poleciał tam na parę dziesiąt tysięcy kratek, to wyspy dalej byłyby ucięte. I raczej nie dojadę tym na drugą stronę, bo zajęłoby mi to jeszcze kolejne 12 godzin. I to jest trochę za dużo. Bo samo dotarcie tutaj łódką zajmuje 2,5 godziny. Więc dotarcie na drugą stronę tego to jest raczej plan na inny czas. A teraz, żeby pokazać wam, ile to w rzeczywistości jest 370 tysięcy kratek na łódce, zobaczycie timelapse, w którym przez 2,5 godziny jechałem, trzymając W z timerem. I zobaczycie te wszystkie NCT, które omijałem i nad iloma tysiącami wysp przeleciałem. I można się wracać. Zalatując z tego mostu, gdzieś tu na wyspie był gateway. O, jest, tam się świeci. Więc tam jest mój gateway powrotny. A z takich innych rzeczy pewnie zauważyliście, że mam 5000 poziom. Został on głównie zdobyty na tej farmie, ale nie tylko. Jak zbierałem redstone'a na farmie rajdów, to tam też trochę expa mi wpadło. Albo jak zbierałem sobie czaszki na wszystkie moje beacony, to tam też troszkę expa zdobyłem. Mówiąc troszkę, mam na myśli kilkaset poziomów. Ale i tak większość expa została zdobyta tutaj. Łącznie na tym świecie przeze mnie zginęło 34 miliony mobów. I jakieś 30 milionów mobów to ta farma. Produkuje ona 150 tysięcy expa na godzinę. Czyli w 7 godzin zdobędziecie 500 level A w kolejne 14 godzin nazbieracie 1000 level. Jest ona po prostu super. Istnieje na tym świecie już ona ponad rok i cały czas działa świetnie. Nazbierałem na niej dużo złota, które może do czegoś wykorzystam. Tutaj są szalkery z sztabkami. Tutaj jest dużo samorodków, więcej sztabek i jeszcze więcej samorodków. Ale i tak troszkę złota przeniosłem do mojej bazy. I przez to w magazynie mam prawie 4 podwójne skrzynki pełne szalkerów, sztabek złota. Jest to koszmarnie dużo. Nie wiem, czy kiedyś użyję to wszystko. Może przerobię 100 tysięcy, czyli lekko ponad podwójną skrzynkę na bartering, żeby zdobyć trochę więcej blackstone'a i innych przydatnych rzeczy. Albo może coś zbuduję z bloków złota. Możecie napisać jakieś ciekawe pomysły w komentarzach, może coś zrobię z tych bloków, jeżeli zobaczę jakiś super pomysł. Odkąd wrzuciłem ostatni odcinek, udało mi się zrobić jeszcze kilka rzeczy. Na przykład tą farmę Froglighta, albo na przykład tą farmę drzew mangrów. Zrobiłem też taką prostą farmę wardenów, farmę główek, która wygląda okropnie, farmę bloków skalku, sensorów, shurikerów, która znajduje się w endzie i malutką farmę propaguli. Zobaczyliście razem ze mną wielki void w endzie, więc to chyba tyle z tego odcinka.